Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Klemczak, Batimowcy.
Witam.
Krzysiek, naprawdę jesteś dzisiaj wielkim bohaterem całego twojego zespołu. Oczywiście cały Batim walczył dzielnie z Grodem, ale ty dzisiaj najwięcej tych strzałów wybroniłeś. Okej, puściłeś 3 bramki, ale moim zdaniem dzisiaj gracz meczu z twojego zespołu. Zgodziłbyś się z tym?
Gra zawsze drużyna. Piłka nożna jest grą drużynową. Także wygrywamy, przegrywamy razem. Nie jest istotne, kto co robi. A wynik końcowy też nie jest dla nas satysfakcjonujący. Dziękuję za miłe słowa, ale my jesteśmy drużyną.
W sumie do pierwszych zdań, które powiedziałeś, absolutnie się zgadzam, czyli rzeczywiście jesteś bardzo tutaj taką wyrafinowaną osobą, ale z drugiej strony też, no rzeczywiście, szkoda tego meczu, bo mieliście swoje szanse, aczkolwiek mniej niż Gród, ale mieliście swoje okazje.
Było jeszcze dwie okazje na 2-2, a skończyło się golem w ostatniej akcji meczu. Nie? I to jeszcze po wyciągniętej sytuacji sam na sam. A, chuj trudno.
No właśnie, długo ten mecz był tak naprawdę pod większym dyktatem Grodu, ale nie potrafili tych bramek strzelać. Co się stało, że nie udało się w tej końcówce utrzymać tego wyniku?
<laughs> Znaczy, utrzymać wyniku nie mogliśmy, bo przegrywaliśmy 2-0, musieliśmy iść do przodu.
No racja, nie udało się utrzymać tego ofensywnego takiego.
Tylko, nie, no, próbowaliśmy, nie? Przecież tak naprawdę ostatnia akcja i ten gol to jest wynik kontry. Wyszli 2 na 1, sytuacja sam na sam wybroniona, poszedł aut, z autu gość dograł, ja już nie zdążyłem się przesunąć. Nie?
I jest 3-1.
Jest 3-1.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> No ale to 3-1 czy 2-1 to dla nas jest bez różnicy, nie?
Patrzyliśmy w tabelę.
My graliśmy o co?
Bez różnicy.
Znaczy no, graliśmy o 3 punkty, a chociaż chcieliśmy jeden.
No właśnie, 3 punktów nie ma w tabeli, nie dochodzi.
No jednego też.
Jednego też nie ma. Na ile to się przełoży na końcowy etap naszej ligi? Ta pierwsza trójka, myślisz, że uda się uciułać?
Ucieka. Ciężko będzie. Ale na czym my gramy o zwycięstwo w obu następnych meczach.
I to mi się podoba. Krzysiu, tak na szybkiego jeszcze wracając do twojego zdrowia, bo wiemy, że kilka tygodni cię nie było. Już jest okej?
Jest lepiej. Gdybym był w formie, to bym tą trzecią bramkę wyciągnął.
Widziałem przy dzisiejszej bramce, jak robiłem zdjęcia, trzymałeś się tutaj za biodro.
Pierwszą też.
Coś tutaj?
Nie, nie, ja mam z kręgosłupem problem.
Kurczę. To i tak jestem dumny, że przychodzisz na mecze. Krzysiu, dziękuję za wywiad.
Dzięki serdeczne.